Dziękuję bardzo, panie pośle. Pani poseł Zdzisława Janowska, Socjaldemokracja Polska Nowa Lewica. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Ministrze. Przez wiele lat mówiliśmy, Polska węglem i okrętami stoi. Doświadczenia z przemysłu węglowego nie przyniosły tutaj żadnego odzewu. Pamiętam te czasy, kiedy trzeba było absolutnie zamykać kopalnie i oddawać odprawy górnikom. Wielkie pieniądze po to, żeby zamknąć im buzię. Za chwilę okazało się, że odeszli najlepsi specjaliści i do tego jeszcze zatrudnili ich Czesi i Słowacy. Dzisiaj robi się wszystko, żeby wrócili i otwiera się szkoły. Tylko to, co zostało zaprzepaszczone, nie wróci. To samo dzieje się z przemysłem okrętowym. To jest po prostu skandal, że jesteśmy tu dzisiaj świadkami tego, co się ma stać za chwilę. To przecież nie jest żadna odbudowa przemysłu stoczniowego, to nie jest żadny pomysł na restrukturyzację. Jest to tylko pomysł na to, żeby zamknąć stoczniowcom buzię, po to, żeby mogli otrzymać 40 tysięcy, 60 tysięcy, 25 tysięcy i żeby sobie poszli, żeby zatrudnili się lub też ewentualnie skorzystali z programu zwolnień monitorowanych. Proszę państwa, jak w dzisiejszym kryzysie, gdzie padają zakłady i będą padały wszystkie, które skooperują, będzie funkcjonował program zwolnień monitorowanych? Akurat się na tym znam, bo się tym zajmuję zawodowo. Trzeba znaleźć odpowiednie umiejętności i kwalifikacje dla tych ludzi na rynku pracy, żeby mogli tę pracę podjąć. W związku z tym pytanie, jakie przyczyny sprawiły, że rząd nie potrafił rozwiązać spraw przemysłu stoczniowego w Brukseli? Pamiętamy okres letni, kiedy pan minister mówił o tym, że się bardzo stara, że przedstawia projekt. Wtedy z informacji rządu wynikało, że parę miesięcy wcześniej czy parę tygodni wcześniej zapytywał dopiero Komisję Europejską, jak się sporządza biznesplan. Rząd nie był kompletnie przygotowany. Był niekompetentny we wszystkich swoich rozmowach. Kiedy się już stało, co się stało, istniała nadzieja, że majątek będzie tak wyceniony i tak przedstawiony do sprzedaży, że z tego majątku będzie można rzeczywiście na nowo coś budować. Dzisiejsze zapisy mówią wyraźnie, że trzeba to podzielić na małe części, na małe zespoły i rzucić do sprzedaży. Jak to chcecie państwo dalej scalać? Jak pan, panie pośle, może w ogóle pytać o to, jaki jest pomysł na przemysł stoczniowy? Dlaczego pan zadaje takie pytania naiwne? Nie ma pomysłu na przemysł stoczniowy w Polsce.
Również ten zapis, który mówi o tym.
Pani poseł, halo.
Ostatnie pytanie.
Ale już ponad minutę pani przekroczyła swój czas.
Ostatnie pytanie, dlaczego pracownicy, którzy otrzymają odszkodowanie, będą objęci programem, nie dostaną świadczeń z Funduszu Pracy?
No taki jest regulamin.
Jest to jakiś absolutny ewenement. I jeszcze jedno pytanie, czy prawdą jest, że Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych będzie funkcjonował do czerwca i właśnie te wszystkie sumy, które w nim są, zostaną pochłonięte na odprawy. Nie będzie pieniędzy na inne przemysły i na innych ludzi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Lista posłów zapisanych do głosu została wyczerpana.